Kurwa! Kurwa, nie mogę skoczyć! Kurwa, co jest? Spierdalaj! Złamał się jebany! O ty kurwo jebana, kolczatkowa. Przegrałem. Za trudna plansza, za trudna. Nie odpadłem, nie odpadłem! Ale jaja, nie odpadłem, widzowie! Nie wierzę! Szczęście mnie, sprzyja mi szczęście. Sprzyja mi szczęście, skurwysyn. To ja takiego farta mam. Głupi, a zawsze farta. Głupi, a zawsze farta, widzowie, takie przysłowie. A że nie mam jedynek, to kieruję się na dwójki, a nie na jedynki. Jedynki mi Ryszard rozpierdolił, wypierdolił jedynki z zębów. Dlatego nie mam uzębienia. Kurwa! Jestem trzeci! Jestem trzeci! Trzeci byłem! Trzeci byłem! Nie odpadłem! 8 osób zostało tylko! To jest wielki finał, widzowie! 8 osób tylko zostało ze mną! 9! 9 osób! Kurwa! Przegram to, przegram na bank! Kurwa! No przegram, zajebę! Pierdolę klawiaturę! Ty kurwo, nie rzucaj mnie z tego platformy! Ty prawie się no pierdolona! Fucking bitch! Kurwa!